Gdzie występuje witamina E, czyli najlepsze źródła witaminy E? Może zacznijmy od tego, po co w ogóle ta witamina E jest nam potrzebna. Poza tym, że oczywiście witamina E jest bardzo silnym antyoksydantem, czyli przeciwutleniaczem, która pomaga na przykład w spowalnianiu tych procesów starzenia się komórek, czy też przeciwdziała bezpłodności u mężczyzn, to bierze ona udział w procesach krzepnięcia krwi, zapobiega procesom, które niestety mogą spowodować powstanie miażdżycy, wspomaga również pracę naszych mięśni, poprawia kondycję naszej skóry, włosów. Jest przez niektórych nazywana wręcz witaminą młodości. Tylko że nawet w przypadku tego typu witamin pamiętajmy, że zbyt duże dawki również są niewskazane. No ale tutaj oczywiście te zbyt duże dawki to raczej już może być efektem nadmiernej suplementacji. Dzisiaj o innych, można powiedzieć, rzeczach. Dzisiaj o czymś innym, czyli o tych źródłach, tych zwykłych źródłach, z których powinniśmy oczywiście niejako pobierać tą witaminę E. Ponieważ musimy pamiętać, że te źródła z naszego pożywienia są najlepsze, jak oczywiście zawsze. A jeśli chodzi o naturalne źródła witaminy E, to oczywiście są to źródła roślinne. Spotykamy ją głównie w olejach, olejach roślinnych, takich jak olej rzepakowy, słonecznikowy, czy też na przykład olej kukurydziany. Oczywiście trzeba pamiętać, jak to najczęściej ma miejsce, że najlepszym wyborem są oleje tłoczone na zimno, ponieważ w ich przypadku ta ilość tej witaminy E jest prawie dwukrotnie większa niż w przypadku tych olei, które były otrzymywane za pomocą rafinacji. Do produktów, które są bogate również w witaminę E, zaliczamy orzechy włoskie i ziemne, do tego pestki dyni, pełne ziarna zbóż, warzywa, na przykład takie jak kapusta, szpinak, sałata. Jeszcze nie wspomniałem o migdałach. Musimy pamiętać, że o ile witamina E jest w miarę odporna na działanie wysokich temperatur, to mrożenie, czy też ekspozycja na promienie słoneczne, czy też na tlen wpływa na nią bardzo niszczycielsko. Tutaj musimy pamiętać, że właśnie z tego powodu wspomniane źródła, te naturalne źródła witaminy E, musimy przechowywać na przykład w zaciemnionych miejscach. Jeśli chodzi o produkty odzwierzęce, witamina E może występować też w mleku, przetworach pochodzących z mleka oraz jajkach. Dodatkowo witaminę E możemy spotkać w produktach pełnoziarnistych, zbożowych produktach pełnoziarnistych, takich jak pieczywo, makaron. Do tego mamy kaszę, nie zapominajmy też o oliwkach, czy też takich warzywach i owocach jak botwinka, szpinak, awokado, jarmuż, jeżyny, marchew, jagody, maliny.
szparagi. Pamiętajmy też, że część tych środków, które stosujemy, stosujemy na przykład kiedy mamy problemy z tarczycą, czy też mamy problemy żołądkowe, mogą niestety wpływać na procesy wchłaniania się witaminy E. A jeśli chodzi o poprawę przyswajalności, to w pozytywny sposób na przyswajalność witaminy E wpływa odpowiednia liczba innych witamin, na przykład witaminy A, C, witamin z grupy B, czy też odpowiednie ilości spożywanych nienasyconych kwas, kwasów tłuszczowych, manganu, selenu. Więc gdy ta podaż tych innych witamin i tych substancji, których powinniśmy dostarczać odpowiedniej ilości, jest odpowiednia, wówczas należy pamiętać, że nawet witamina E będzie przyswajana w odpowiednich ilościach. Podsumowując, należy stwierdzić, że niedobory witaminy E właściwie u osób zdrowych nie występują. Tutaj, jeśli mamy jakieś problemy, na przykład zaburzenia wchłaniania tłuszczy, czy też celiakię, mukowiscydozę, to wówczas możemy mieć problemy, czy też na przykład jesteśmy pod wpływem mocnego stresu, bardzo mocnej, zwiększonej aktywności fizycznej, wówczas może pojawić się ten niedobór witaminy E. Ale w przypadku większości z nas raczej nie ma takiego zagrożenia, ponieważ jest to witamina, do której dostęp jest prosty i nasze ciało doskonale sobie radzi z pozyskiwaniem tej witaminy. Jeśli nie mamy takich naprawdę poważnych problemów, to nie ma potrzeby jej suplementowania. Pamiętajmy, że jednak w większości wypadków, jeśli nasza dieta jest taka normalna, nie jest jakaś cudowna, nie poświęcamy jej bardzo dużo czasu, tylko jemy tak normalnie i nie mamy problemów z naszym ciałem, to nie ma potrzeby dodatkowego zwiększania czy to produktów z witaminą E, chociaż tutaj może źle powiedziałem, ponieważ są to produkty naprawdę bardzo fajne, zawierające również inne witaminy, makro, mikroelementy, więc tutaj może to źle określiłem, ale nie ma potrzeby dodatkowej suplementacji witaminą E. I jest to oczywiście coś niepotrzebnego, ponieważ jak zawsze zbyt duża ilość może wpływać w sposób negatywny na nasze ciało. Musimy pamiętać, że i witamina E, i witamina C, i wszystkie witaminy mają być w odpowiedniej ilości. Zbyt duża ich licz-, zbyt duża ilość tej witaminy nie pomoże, a wręcz może zaszkodzić. Więc na spokojnie tutaj nie mamy się, nie powinniśmy się tą witaminą tak przejmować. Przejmujmy się ogólnym bilansem, jeśli chodzi o te wszystkie witaminy, jakie spożywamy. Na dzisiaj może dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.